Witajcie, moi drodzy widzowie i w ogóle serdecznie. Ja jestem Speed Engine The Dreams Cars, a dzisiaj obgadamy taki nietypowy temat i zaraz dowiecie się, co to będzie, a ja wam zrobię taki fajny dźwięk, który ostatnio odkryłem. I tym akcentem zaczynamy dzisiejszy odcinek. Mazda MX-5 to coś, czego każdy potrzebował, ale o tym nie wiedział. Niektórzy wyśmiewają i nie kochają. Dlaczego MX-5 jest taka popularna i dlaczego zasługuje na tytuł ikon motoryzacji? Na te pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku. Samochód nie jest duży i raczej jest stworzony dla mniejszych ludzi. Japońskie samochody są dla karłów, amerykańskie dla buldożerów, europejskie dla normalnych ludzi. Co nie oznacza, że ludzie mniejsi czy więksi nie są normalni. Ale wróćmy do naszej Mazdy. Przez to, że jest przeznaczona raczej dla małych ludzi, zebrała kilka przezwisk, między innymi, że jest samochodem dla fryzjerów. Tak wiem, śmieszne. Samochód, mimo że jest mały i niewiele osób może się tam zmieścić, to ci, którzy nim jadą, mają z tej jazdy radość. Mazda radość z jazdy. To z BMW radość z jazdy było raczej, ale wiecie, chciałem zmienić, żeby było fajnie, nie? Auto nie jest szybkie, nie jest mocne, ale jest tanie. Wiadomo, można dołożyć 50 tysięcy i kupić mocny, szybki i wygodniejszy samochód, ale Mazda to Mazda. MX-5 jest dostępna od niecałych 140 tysięcy. Mocną tej wielkości BMK M2 można kupić, ale płacąc ponad 300 tysięcy złotych. Jednak w tym odcinku raczej będę chciał się skupić na starszych odmianach tej Mazdy, ponieważ jest bardziej kultowa. Mazdę można porównać z hot hatchami. Dają one kupę radości i są niesamowite. Sam uwielbiam wiele z nich, ale jak ta Mazda jest lekka i dobrze zrównoważona, że wchodzenie nią w zakręty czy jeżdżenie po alpejskich drogach to po prostu poezja. MX-5 to równowaga. To naturalny samochód, który jest tak niesamowity, że gdy wsiadasz do niego, to czujesz, że to będzie następna jazda życia. Wiadomo, stylistyka nie jest taka jak włoska, ale prawda jest taka, że do Włochów tego samochodu nie można w ogóle porównywać. Ten samochód to w czystej krwi JDM. Miata, jak nazywają ją Amerykanie, to samochód, którego ojczyzną jest asfalt.
Po prostu ten samochód to natura, ale rozgadałem się poetycznie, nie? To auto nie może być jedynym twoim autem. Wydaje się to oczywiste, ale nigdy zastanowisz się nad kupnem najstarszej, najnowszej odmiany. Jeżeli masz rodzinę, możesz się pożegnać z MX-5, chyba że kupisz sobie Sharana, a Mazda będzie jako samochód do zabawy. To jak najbardziej możesz sobie taką kupić. Jeśli natomiast masz mniej pieniędzy i pięcioosobową rodzinę i zamierzasz całą rodzinę pojechać na wakacje, to z przykrością powiedz Miacie papa. Warunki są jasne. Według Japończyków i japońskich inżynierów masz mieć 1,60 m i być singlem. Jak podaje wiele właścicieli, silnik podczas jazdy jest bardzo głośny, albo jest cichy, ale wyciszenie jest bardzo słabe. Załóżmy, że chcesz pojechać MX-5 do Włoch. Samemu na wakacje, to po 3-4 godzinach masz dosyć samochodu, po prostu nie jest wyciszony. Ale jeśli zamierzasz ją kupić raczej, bo raczej jak ją będziesz kupował, to raczej nie będziesz jeździć po innych częściach Europy, ale raczej pobawisz się nią w okolicach miasta. No i pisałem, bo wiem, słychać, że jakby ja to czytam, ale nie czytam to z żadnego artykułu, po prostu sobie składam scenariusz i jak składałem sobie ten scenariusz, to on był bardzo, bardzo długi i spodziewałem się, że będzie zajmował on jakieś 20 minut, a nie 5 minut. I no z jednej strony spoko, ale chciałem zrobić jakiś po prostu dłuższy odcinek, ale nie wyszło. Ale mam nadzieję, że był fajny i pożegnam Was jeszcze raz tym niesamowitym dźwiękiem, albo w sumie jakimś innym. Bo to była V8 4,7 litra, to pożegnam Was 6-litrową V12. Żegnajcie. Cześć.